Hola, ¿qué tal? Witajcie w czwartym odcinku podcastu o gramatyce hiszpańskiej. Nazywam się Małgorzata Kawczyńska, jestem nauczycielką języka hiszpańskiego, autorką kursów online, słownika i innych materiałów edukacyjnych. Ten podcast pomoże rozwiać Wasze wątpliwości gramatyczne. W dzisiejszym odcinku powiem o konstrukcji estar plus gerundio. O użyciu czasownika estar, który przetłumaczymy być, znajdować się, mówiłam już w odcinku drugim tego podcastu. W dzisiejszym odcinku powiem o konstrukcji z czasownikiem estar, czyli estar plus gerundio, i tutaj ten czasownik estar traci swoje dosłowne znaczenie i pełni funkcję czasownika posiłkowego oraz wskazuje osobę, czyli wykonawcę czynności. Czasownik estar dlatego należy odmienić w czasie teraźniejszym, czyli odmiana jest następująca: estoy, estás, está, estamos, estáis, están. W opisie do tego odcinka znajdziesz również odmianę. Następnie musimy dodać gerundio. Jest to forma nieosobowa i określa czynność, o której mówimy, czynność właściwą. Gerundio tworzymy w następujący sposób. Odcinamy końcówkę ar, er lub ir od bezokolicznika i dodajemy odpowiednią końcówkę do tematu czasownika. Dla czasowników zakończonych na ar jest to końcówka ando, przykład hablar, hablando. Natomiast dla czasowników zakończonych na er lub ir jest to końcówka yendo. Przykłady: beber, bebiendo, vivir, viviendo. Użycie konstrukcji estar plus gerundio służy do mówienia o czynności, która dotyczy teraźniejszości, czyli momentu, w którym mówimy. Dotyczy określenia czynności w trakcie jej trwania. Przykład: Estamos esperando el autobús. Czekamy na autobus. Oczywiście istnieją też nieregularne formy gerundio. Przykładem może być czasownik leer, którego gerundio to leyendo, pisane przez Y. Jak wygląda kwestia czasowników zwrotnych w konstrukcji estar plus gerundio? Czasowniki zwrotne posiadają zaimek zwrotny se, który odmienia się przez osoby. Przykładem czasownika zwrotnego jest czasownik bañarse, czyli kąpać się. W konstrukcji estar plus gerundio zaimki zwrotne stawiamy albo przed czasownikiem estar, przykład me estoy bañando, Albo mogą znajdować się na końcu, czyli doklejone do gerundio. Przykład. Estoy bañándome. Natomiast uważaj, bo w drugim przypadku należy jeszcze wstawić akcent graficzny, aby zaakcentować trzecią sylabę od końca. Polecam Ci tutaj mój zeszyt ćwiczeń o zasadach akcentowania w języku hiszpańskim. Link znajdziesz w opisie. Mam nadzieję, że informacje z tego odcinka były przydatne. Postaraj się zapamiętać przykładowe zdania. Muchas gracias. Bardzo dziękuję za uwagę. Zapraszam do wspólnej nauki. Zapoznaj się z opisem do tego odcinka podcastu i do usłyszenia.